O! Już zrobił.
Nie, sam, samo się zrobiło.
Ha!
I co to było?
No to kolanko się łamało.
No.
Ale mówił... Mówił, że ten, że...
No i wiesz, że zarabiać trzeba było.
Ale bo on chciał sobie nowy wąż wymienić, wiesz? Bo to było normalnie do odkręcenia. Stare. Ale o. Czaki, wypierdzielaj. Chłopakowi jeszcze gwóźdź trzeba. Au.
Dobra, dobra. Ale podania to
Wczoraj odwiozłem e, tą żmijkę, ale już była dwudziesta pierwsza trzydzieści i nikomu się już nie chciało tego zdejmować.
To mówię, że owies może nie iść, Michał.
Nie.
Nie pójdzie?
Znaczy on słoma jest taka, jest wilgotna, to już wata się robi, nie chcę w ogóle ciąć.
Ja wiem, no ale to tak po deszczu to...
szesnaście i pół procent kosi sąsiad pszenżyto, kurwa, no to za, za bystro.
Pójdź go całkiem. Pójdź go opuść. Wywij jeszcze.
No zwykła taka, aby tylko.
Dobry, podziękowali.
Bry.
E,
Michał dalej twierdzi, że nie ma koszenia.
No koszą, ale to co to, szesnaście i pół procent pszenżyta, kurwa.
no jak on twierdzi, że nie ma koszenia, to jest naprawdę wyjątkowo, że chyba nie ma koszenia.
To jest problem.
To tylko kosić i sprzedawać od razu. Ale to przy takim wilgotności to cztery dychy na tonie odcinka jest.
Dobra, ale być może ten owies jest... Yy...
Owies ma na to.
Owies może być suchszy, ale niekoniecznie będziesz, będziesz, chcia, będziesz się chciał kosić, o, tak ci powiem.
No. No to trzeba spróbować.
Spróbujemy. Jak tak nie spróbujemy, to się nie dowiemy.
No.
Jedźmy, fajnie, bo się ściemnia już.
No. Tak, i szybciej by się ściemnił.
Bym wilgotnościomierz od ciebie zawinął.
Co?
Jak się da. Bym wilgotnościomierz jeszcze od ciebie zawinął. Kupiłem sobie nowy, ale jeszcze mi nie przyszedł.
No to se zawiniesz, ale musisz mi go przejść z powrotem. Jak chcę sprawdzić wilgotność.
A, bo tobie jeszcze będzie potrzebny.
Tak, bo będziemy, znaczy no ja do chłopaki rzepak kosić i u mnie będą kosić, nie?
No to ile przejdziesz kawałek i ja mogę przywieźć.
No to w Leonie z tyłu leży.
A pójdziemy z, a z ręki zobaczymy najpierw.
No z ręki to nie wiem, czy poczujesz tak bardzo. Pszenżyto to czuć, że no takie.
Ale z ręki zrobimy próbę. Pojedziemy samochodem i z ręki próbę zrobimy.
Ale to też tak można.
No.
Jak najbardziej.
A! Po nią!
No.
Kurczę, was zrozumieć z ręki, z nogi, z...
Dobra, psisko wyłaź. Oj. No i taki owies ładny w miarę. Z drogi ładny. Zobaczymy, co pokaże.
Ten będzie zapierdalał już kombajn.
trzynaście.
No.
trzynaście z ręki, to trzeba jechać. Dobra, dojechaliśmy z Czakusiem. Eee, I już, już jestem przestrojony prawie, że. Tylko jedna rzecz. Kurdele tej miotły z tamtego pola, co wczoraj kosiłem. Strasznie dużo. Eee, muszę tylko wiaterek zmniejszyć na owies. Wczoraj kosiłem pszenżyto. Trochę nie wyszło. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie szło. I będziemy dostrajać. Tutaj tą blachę. Ta blacha mnie wkurza w tej zakichanej sieczkarni. Ale co raz ją poprawiam. Już taką podkładkę dałem, że można by powiedzieć, że to nie powinno wyjść. A wychodzi. Jakim cudem to się otwiera, to ja nie mam pojęcia. No nic. Zaczynamy owies. Muszę trochę podnieść motowidłę. Idzie elegancko.
Ja wiem, że powinienem pierwszy przejazd odwrotnie zrobić, ale nie chcę, żeby mi się to nawinęło. Tutaj się staram uważać. Raczej tutaj nic mi nie powinno wyskoczyć. Co jest? A, albo widłę wysunąć. Dobra. Niespodzianek tutaj nie powinno być. Jak to się kosi? Tu coś mi nie docina. Czego mi tu nie docina? Nożyka nie ma? A, nie ma nożyka. Kurde, nożyk zgubiłem. Aj. Nóż bym kosił. Zanim, zanim tata przyjedzie z narzędziami, to... Bo narzędzi nie wziąłem. Zostawiłem, kurczę, u cioci. Bo wczoraj... Bo wczoraj ten rzepak wrzucaliśmy do stodoły i po prostu zostawiłem. Ale po co mi narzędzie do wrzucania rzepaku? Yy, żmijkę tam rozkręcaliśmy i tak dalej. Jeszcze zmieniałem przecież gniazda. Mufy te, te, jak one? Yy, elektryczne wtyczki. Bo u mnie była szesnastka, u Michała trzydziestka dwójka i to trzeba było zmieniać i tak dalej, i tak dalej. Kurde, nożyk mi się wyjebał. Hmm. Tylko co wjechałem i od razu muka. A ja się spieszę. Właśnie o to chodzi, że się człowiek, kurde, spieszy. <laughs> Przejechałem tylko tyle. Ile? Tyle. Ten owies sypie. I to ładnie sypie. Eee, <laughs> bardzo mnie to cieszy. Zabieraj się, Czaki. Ładnie sypie. Bardzo ładnie sypie, Czakuś. Pancio sobie przyszykuje tutaj. I wraz czekamy na mojego tatę. Jezu, no myślałem, że pojadę, kurde, będę kosił. Ale nie. To muszę wybić te dwa nity. O, pasikonik, zobaczcie, jaki ładny. Cześć, kolegę, no ale ty uciekaj stąd lepiej. To nie jest bezpieczne miejsce dla ciebie. Ech.
Dobra. Poszedł. Teraz drugi. O, drugi za pierwszym razem poszedł. Dobra. To już mamy prawie połowę sukcesu. Prawie połowę sukcesu, bo idę po nożyki. Chodź pies, chodź, ty sobie wyjdziesz. Chodź. Chodź, nie będziesz tam siedział. Mm, tak, mm. Pewnie. Kluczyk jedenaście. Kluczyk jedenaście by mi się przydał. I byłoby cacy. O Jezu, jak to grubemu ciężko się schylać. Uff. Uff. I mamy... Co my tu mamy? Mamy tutaj nożyki. Proszę bardzo, Rafałek sobie wziął nożyki, żeby się nie pokaleczyć. O. O. I co mamy? I mamy o. I o. A czy może taki założymy? Mamy dwa rodzaje. Kupiłem i takie, i takie. Kupiłem i takie, i takie. Chyba ten założę. Ten założę, tam kombajn jakiś chodzi. Już mnie denerwuje. O. Denerwuje, bo ja nie chodzę, a on chodzi. Znaczy, niech sobie chodzi, no. Tylko żebym ja też chodził. Kumata? Czy nie kumatata? Dobra, i Rafałek sobie wymyślił coś takiego. Powiecie, w polu nitowanie to jest trochę gówniane. Weź to nituj w polu. A tak o, człowiek sobie śrubeczkę wpierdzieli. Jedną sobie wpierdzieli, drugą sobie wpierdzieli.
Cyk. I sobie dwie nakrętki pierdyknie. Jedna nakrętka. No wyłaź, wyłaź. Zrobiłem taką małą dziurkę, żeby tu mi się nie gubiło za bardzo. O. Nakręcamy. I tu mi właśnie ta jedenastka potrzebna. Ech, dobra, doszło do końca. Śrub, nakrętka mi wyleciała. No jedzie tata. A zobaczę, jak tam z tyłu leci. E, czy gubi mocno owies. To są wszystko takie plewy i puste ziarka. A, to takie coś powinien gubić. No to, to jest bezwartościowe.
Już założyłeś?
No.
A, i co teraz bez problemu?
No weź.
Uważaj, bo ja już roga mam.
Wiem, ja też sobie roga nabiłem tutaj. <laughs> Nie, nie jesteś jedyny, co tutaj przywalił. Nie.
Ech, widzisz, jaki ty sprytny kot.
No gdybym miał e, miał kluczyk,
Gdybyś miał. To masz skrzynkę przecież w tym.
ale zapomniałem przecież tej skrzynki z Neo.
Ja nie znałem, ale masz drugą w ciągniku.
No to nie mam tutaj jedenastki.
A to że się błąd.
No wiem, że błąd, bo zawsze mam tą dużą.
Lepiej, żeby w Neo nie była, jak w ciągniku nie było.
Owies stojący. Powiem tak, no nie jest on idealnie ładny, piękny, bo nie, ale jak na to pole, które wziąłem w tamtym roku, nawet facelia tutaj e, ginęła. To już e, poprawiłem kulturę e, no tego pola.
Owies jest czysty. Nie ma tutaj chwastów. Też zadbałem. To nie jest przypadek, że tutaj jest czyściutko. Elegancko się kosi. <laughs> No jak dwa lata temu miałem owies, zarzekałem się, że więcej go nie posieję. To trochę się przeprosiłem z owsem, powiedzmy. E, no i też inne warunki do koszenia, bo wtedy mi się tak kombajn bardzo strasznie mocno psuł. Ale powiedziałem bardziej, to nieważne. E, psuł mi się ten kombajn. No i miałem problem, żeby, żeby to zebrać w czas. Co, co chwilę coś było. Teraz kombajn jest w futbu, żeby nie zapeszać, ale jest w dobrym stanie. Zdaje się, że jest już wyszykowany, już tam jest przejrzane wszystko, co, co powinno być. I póki co się trzyma kupy na razie, no. Na razie bez większych awarii, no to co, co to jest? No, nożyk. Taka awaria to nie awaria. Zdarza się. Nic poważnego się nie dzieje. Wow. Też pragnę zaznaczyć, że to jest piąta, szósta klasa. Więc tutaj nie ma co się spodziewać nie wiadomo czego, ale naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony, ładnie to wygląda. Do zbiornika też się w miarę ładnie sypie.
Dobra, mam pełny zbiornik. Znaczy jeszcze nie do końca. Jeszcze by się zmieściło, ale skoro tato już podjechał, to, to nasypiemy. Ładny ten owies. Gruby. Ma wagę. Odmiana bingo. Jakby ktoś pytał. Elegancko zrobiłem siłowniki. Jak w fabryce. Znowu się rozpieprzył. Nie, nie rozumiem tego.
Ale co, gdzie co? Wysadziło gdzieś przewodem, czy, czy siłownik tam?
W nieuszczelniacze. Bo to tędy żyga.
Aha, myślę, co tak stajesz, kurczę. Myślałem, że łańcuch ty.
Nie, no bo się motowidło w, w kosę wkręcała i bagnet jeden uwaliło przez to. Ech.
To co, koniec koszenia?
Można jeszcze przyjanuszyć.
Czyli?
Podnieść motowidła
No.
i coś podłożyć tutaj. O, gdzieś tu. I niech sobie ono tak będzie. Podnieść, opuścić na tym
A, a co podłożyć?
jakieś łupki drewno najlepiej.
No właśnie.
Jakby miał. Dobra, mam, mieliśmy mobilny serwis. Na szybko.
Sebastian podjechał. Był tutaj nieopodal i jego tata przywiózł takie łupki i podsadziłem tam, jak mówiłem, albo nie mówiłem na nagraniu. I ogólnie motowidła teraz będzie chodziła nieruchomo. <laughs> Motowidła będzie chodziła nieruchomo, no ale powiedziałem. No tak będzie, no. Tam już mi wywaliło yy, dwa nożyki. I w normalnych warunkach bym już tego nie kończył. Ale próbuję wymęczyć ile się da. Yy, bo deszcze idą. Więc kradzione. Jeszcze może ten hektar skończę. Tyle, aby na przyczepę nasypać i tutaj jeszcze mi zostanie. Czasami takie proste sposoby są najlepsze. Mimo że wyrąbało mi tam e, dwa, co, co najmniej dwa bagnety i chyba z, też dwa noże. To koszę, no bo muszę to domęczyć. Wsadziliśmy klocki. Te klocki e, podtrzymują motowidłę. Ja nie wiem, co z tymi siłownikami jest. Czy to uszczelnienie jakieś gówniane, ale e, robiłem naprawdę, przyłożyłem się do tego. Bo to nie jest tak, że, że to nie wiem, ktoś to robił i powiedział, a znowu gówniano mi zrobili. E, po prostu, no coś jest, zobaczymy dlaczego, jaki jest powód tego, że, że to cieknie. E, to znaczy, no ja wiem, jaki jest tego powód, no. Ten uszczelniacz, który wymieniałem, po prostu walnął, no i widocznie były gównianej jakości. No i tyle. No reszta się na razie trzyma. Tylko ten jeden. No nie wiem, nie wiem, naprawdę wkurza mnie to, bo człowiek się stara, żeby, żeby to już zrobić tak, żeby do tego nie zaglądać. To wraz, jak to się mówi, cztery litery z tyłu. Zabrakło mi przyczepy. Proszę bardzo, tutaj taki widok. Ciucholand przyjechał. <laughs> Jeszcze sypie w locie. Chcę to wymęczyć, po prostu tam już nie patrzę na nic, bo jak przyjdzie ten deszcz, to to szkoda owsa. Po prostu szkoda owsa. I robimy co możemy. Zadzwoniłem do Michała, czy ma przyczepę. Eee, no mówię, że tylko tą małą. Ja mówię, no chyba wystarczy.
No i się pyta, czy mi przyciągnąć, czy, czy tego. No, no jasne, że przyciągnąć, no jak? Ja tutaj się nie rozdwoję przecież. Więc tak to, leci sobie. No to jeszcze koleżka Bartek przyjechał przy okazji. Ale nie chcę wejść, bo chyba za ładnie ubrany. Koniec, już się nie da kosić. Słoma jak mięso. Och. Niestety. Nie da się już kosić.
To co ja to wiem. Ja to widzę.
Ty to widzisz?
To to widzę.
Ale ja uparty mus- musiałem. Ile, ile, ile dałem radę, tyle.
No wiem, że musiałeś, ale to...
Myślałem, że to wymęczę, ale już po ostatnim przyjeździe mówię nichu. Ale i tak dobrze, że jeszcze...
Dobra, co z tym robimy?
Możesz przyczepę na woli zostawić.
To jadę, bo kurwa głodny jestem, że ja pierdolę.
Leć, leć, dzięki wielkie.
Koniec?
Koniec, nie da się kosić.
Nie? Tak długo.
Schumacher by poszedł jeszcze. Ale ta, nie, poza tym ile mi brakuje już w tym.
Widzę.
Schumacher to by, wiesz, on szybciej chodzi, to by jeszcze to pociął. Ale jak ja już tam jedynką musiałem jeździć.
No widziałem i brody jeszcze zostawiałeś.
No zostawiałem, no. Jak tu, wiesz co to.
Dobra, może wszystko będzie dobrze. Dużo, dużo wychlastałem. Tu coś mało sypnęło albo gubiłeś.
Więc ile to wyszło? No ze trzy i pół hektara wykoszone. Ta przyczepa moja i, yy, i tam trochę na Michała. Nie ma szału. No ale cóż, no takie wyciągnięte pole to i tak dobrze. Ale ładny owies, czysty, ciężki, ma wagę. Czuć, że on, on waży. Jak, jak nie owies, to jest naprawdę ciężkie zboże w tej chwili. Ciężki jest. Jak na owies jest naprawdę bardzo ciężki jest. Grube, ładne ziarno. Cieszę się bardzo z tego powodu, chociaż mogłoby lepiej sypać, ale może wagę ma przez to. No zobaczymy, zobaczymy ile tu jest.